Julia, najpierw taniec z gwiazdami, teraz możemy Cię zobaczyć w Twojej twarzy. Na pewno wielu widzów bardzo się cieszy. Powiedz mi, jak Ty zareagowałaś na propozycję dołączenia?
Na początku się przestraszyłam. W ogóle już do poprzednich edycji miałam zaproszenia, jeszcze przed tańcem i wtedy jakoś nie miałam tej odwagi, a teraz po pierwsze no, ogromna tęsknota programowa, też za produkcją, za pracą w studiu, więc stwierdziłam, że to chyba pora wyjść w końcu z tej strefy komfortu i się otworzyć trochę na to śpiewanie. Też na pewno bardzo dużo mi da ten program pod względem rozwoju mojego wokalu, więc stwierdziłam, że tak, to jest ten moment.
Mhm. No właśnie, Ty w ostatnim czasie bardzo podciągnęłaś swoje umiejętności taneczne.
<laughs>
Czy Ty nie czujesz na przykład takiej przewagi nad innymi?
Jeśli chodzi o taniec tutaj w twarzy, wydaje mi się, że będzie to taki mój najlepszy punkt, także już się nie mogę doczekać, aż mi się wylosuje jakaś taka właśnie gwiazda, która będzie dużo tańczyć, może jakiś dance break i wydaje mi się, że wtedy będę miała szansę, żeby gdzieś tam wysoko się uplasować w rankingu.
Mhm. A czy Ty widzisz siebie z tą wygraną, z tym zwycięstwem?
<laughs> Nie, chyba w ogóle nie myślę o tym w ten sposób, bo jeszcze jak właśnie porównując Taniec z Gwiazdami, tam co odcinek ktoś odpadał, faktycznie to było odczuwalne, że walczymy o każdy odcinek. Tutaj zupełnie inna atmosfera, wszystkie pieniążki przekazujemy na cele charytatywne. Ja nawet nie wiedziałam, że ktoś wygrywa ten program, teraz się dowiedziałam.
Mhm.
<laughs> Więc nie, absolutnie mi na tym nie zależy, chcę się po prostu dobrze bawić i rozwijać przede wszystkim tutaj.
Okej. Powiedz teraz, kogo chciałabyś najbardziej wylosować, albo wręcz przeciwnie, jakich osobowości nie chciałabyś odwzorowywać?
Właśnie bardzo się boję kogoś ze specyficzną barwą, takiego, że jak słyszysz tą barwę, to wiesz dokładnie, że śpiewa ta osoba, bo odwzorować to tak bardzo dokładnie będzie ciężko i też nie chcę, żeby te występy wychodziły jak covery.
Mhm.
Naprawdę się staram tutaj podczas przygotowań, żeby jak najbardziej odwzorować tą barwę, więc boję się, że w końcu przyjdzie taka mocno specyficzna barwa. Też na tyle, o ile już się przygotowuję, to wiem, że też niektóre barwy da się odwzorować manierą, a niektóre po prostu wynikają z głosu artysty. I one też są ciężkie.
Mhm.
Dua Lipa jest na przykład takim głosem, gdzie ona po prostu ma taki głos <laughs> i ciężko go będzie odwzorować. A kogo bym chciała? Właśnie chyba kogoś, kto tam dużo tańczy. <laughs>
Mhm. Julka, teraz nawiązując do twojej kariery, chciałabym cię zapytać, bo ty bardzo prężnie przeszłaś w tą muzykę. Czy ty masz jakiś taki cel, żeby na przykład za jakiś czas być tylko z tej muzyki tak ogólnie kojarzona?
Absolutnie nie. Muzyka jest po prostu bardzo ważną częścią mojego życia. Odkąd zaczęłam śpiewać, w sumie na początku dla fanu, po prostu dla siebie, no to po prostu bardzo polubiłam pracę w studiu, polubiłam wyrażanie siebie przez piosenki, ale absolutnie nigdy, <laughs> znaczy nigdy nie mów nigdy, ale raczej nie będzie to coś takiego dla mnie, że zajmę się tylko byciem wokalistką. Myślę, że te social media zawsze będą mi gdzieś towarzyszyć. I też się polubiłam z prowadzeniem programów, więc wydaje mi się, że w tą stronę też będę trochę się kierować.
No to w takim razie, co najbardziej chciałabyś prowadzić?
Jakiś program bym chciała dostać, taki, żeby Może coś w stylu talent show, żeby wspierać uczestników, właśnie coś może typu Top Model, Mam Talent, Must Be The Music, coś takiego bym chciała poprowadzić, żeby być taką dobrą duszyczką dla tych osób i tak wspierać.
A na przykład takie programy śniadaniowe, widzisz tam siebie?
Tak, też bym bardzo chciała, w ogóle ja się mega jaram programami śniadaniowymi, ja codziennie sama oglądam, bo tam można spotkać bardzo dużą ilość ciekawych, fajnych ludzi i to tak naprawdę te osoby tam się zmieniają co 15 minutek, że wchodzi jedna osoba i następna rozmowa, następna, następna, więc wydaje mi się, że to jest w ogóle bardzo ciekawe doświadczenie prowadzenia takiego programu. Tyle, że nie wydaje mi się, żebym jeszcze miała na tyle <laughs> doświadczenia, żeby móc to zrobić, bo to jednak jest kilka dobrych godzin ciągłej rozmowy, ciągłego gdzieś tam właśnie utrzymywania tej uwagi widza. Może na początku jakiś segment swój w telewizji śniadaniowej, może o coś takiego bym, od czegoś takiego bym zaczęła.
Mhm. No właśnie o to samo został zapytany także Adam Zdrójkowski, a ja widziałam na TikToku, jest bardzo dużo editów, gdzie ty jesteś łączona z Adamem. Powiedz, jak ty na to reagujesz?
Ja się bardzo cieszę, bo mi się z Adamem przy prowadzeniu Sylwestra bardzo dobrze współpracowało. I są takie w ogóle ikoniczne duety prowadzących. My tak w Polsce łączymy Dorotę Wellman z Marcinem Prokopem, czy właśnie Paulina Sykut-Jeżyna z Krzyśkiem Ibiszem. I mam nadzieję, że może się nam uda z Adamem stworzyć taki duet i za 20 lat będziemy dla Państwa prowadzić Taniec z Gwiazdami <laughs> na przykład.
Czyli nie obrażasz się, jak tam na przykład dzieciaki was shipują względem romantycznym?
Wydaje mi się to bardzo naturalne, zwłaszcza dla dzieci. Ja na przykład mam takie odniesienie, że jak oglądałam jakieś seriale, jak byłam młoda, to gdzieś tam jakaś dziewczyna po prostu stanęła obok chłopaka i ja już sobie wyobrażałam, no bo mamy takie postrzeganie świata jako dzieci po prostu, że widzimy tą miłość po prostu wszędzie. I bardziej wydaje mi się to urocze między mną a Adamem nic nie ma i nie będzie. Dogadujemy się świetnie jako przyjaciele i przede wszystkim zawodowo super się dogadujemy i wydaje mi się, że właśnie fajnie się dopełniamy w tym prowadzeniu.
No i super, postawmy kropkę, bo już rozwialiśmy wszelkie wątpliwości. Także dziękuję ci, Julka, i będziemy ci kibicować.
Dziękuję bardzo.